Kto tam? Jaki król? Moment, moment. Przepraszam, Klaudiusz w studiu. Muszę kończyć.
I oczywiście wszyscy wiedzą, Klaudiusz Slezak.
To jestem ja. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dziękuję za zaproszenie. Jak zwykle jest mi bardzo miło móc tu u panów gościć.
My też się cieszymy, że cię widzimy i słyszymy.
A mówię tak szybko, bo wiem, że się muszę streszczać dzisiaj.
Tak?
No tak, no bo tam już kolejka tutaj do panów, się dostać tutaj to jest niełatwa sprawa. Bilety, trzeba się przedrzeć przez zasieki.
Przesadzamy, przesadzamy. Tak.
Przez, Mag- przez Magdę tam teraz stoi przy drzwiach.
To ty powiedziałeś?
Puszczę.
<laughs> Weźmiesz za to odpowiedzialność.
Eee, nie pierwszy raz dostanę w łeb.
Dobrze, streszczam się w takim razie. Wczoraj konferencja w, na Nowogrodzkiej w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości. Postanowili wrócić do sprawdzonego pomysłu sprzed dwudziestu lat. Lodówkę wnieśli na scenę. dwadzieścia lat temu też pamiętają panowie. O, pan na pewno pamięta, bo tak patrzę.
No,
Tak, tak.
<laughs> Tak, no właśnie.
mogę trochę nie pamiętać.
Była tu już ta lodówka, gdzie tam drożyzna Tuska, no więc chyba ta sama lodówka wyciągnięta z jakiegoś, <laughs> z jakiejś zafirany.
Tak, oryginalny pomysł, jak zwykle.
Tak. No ale y, pomysł też jest oryginalny, dlatego że y, oni tam są pokłóceni, jak wiemy, Beata Szydło no, wypadła z łask prezesa y, Kaczyńskiego. No ale któż mógł otwierać lodówkę jak nie kobieta, prawda? No przecież to było dość oczywiste, skoro wnoszą lodówkę, to pomysł był oczywisty, no musimy jakąś kobietę, a jaka kobieta lepiej pasuje do otwierania <laughs> lodówki? No Beata Szydło, więc ją ściągnijmy. I Beata Szydło razem z Mariuszem Błaszczakiem udawali taką przeciętną rodzinę, która to przeciętna rodzina e, otwiera lodówkę, uwaga, przeciętną lodówkę. Nie wiem, co to jest przeciętna lodówka, ale ta przeciętna lodówka występuje.
I zobaczmy, cóż jest w środku. Ta niespodzianka, te niespodzianki, o których powie pani premier Beata Szydło.
Szanowni Państwo, można powiedzieć, że to jest przeciętna lodówka przeciętnego Polaka, przeciętnej polskiej rodziny. Tutaj są produkty, które na co dzień są używane i właściwie trudno sobie wyobrazić życie rodziny bez tych produktów. Otworzymy może szerzej, żeby było wszystko widać. <clears throat> No i zobacz, Mariusz, jak ta niespodzianka wygląda. Wzrosty cen wszystkich tych podstawowych produktów. Proszę bardzo. Jajka, masło, mamy tutaj filety drobiowe, pomidory, mleko i żółty ser.
Ser żółty.
No i tak wygląda przeciętna lodówka.
To trochę brzmi, jakby się przymierzali do założenia swojego dyskontu.
No nie, ale ja bym powiedział o tym, że sama koncepcja i ta prezentacja to trochę tak jakby dla przedszkolaków. Taki jest zakładany poziom odbiorców, wydaje mi się, przez tych państwa, którzy ten scenariusz stworzyli.
A tych odbiorców to nie, ob- nie obraża, chyba w części przynajmniej podejrzewam.
Nie, ale intencja, intencja mi się...
Ale
Intencja jest taka, że musimy mówić do głupich ludzi, bo tak, bo tak uważamy ich za głupich, tylko że szkoda, że ten bunt przeciwko byciu traktowanym w taki sposób jest jakiś taki mały, nie?
Tak.
każdy sobie tam W swoim serduszku i sumieniu pomyślał o tej scence. Mnie się skojarzyło, jak do przedszk- przedszkól lub szkół podstawowych tych najniższych klas przyjeżdżają teatrzyki różne i przywożą ze sobą takie, e, dzieci drogie, zobaczcie, tu jest
Tak, tak.
Tak, objazdówka.
lodówka, a w lodóweczce masło, to mniej więcej tak wyglądało.
Tak. To jest bardzo drogie masło i zaraz umrzecie.
E, a propos cen, to nie wiem, jak teraz będzie żył, bo uwaga, jest teraz bohaterem, który e, zrobił taki krok, który sprawia, że jest prawdziwym mężczyzną. Tak go określają posłowie, zwłaszcza tak zwani ziobryści. Marcin Romanowski, uwaga, uwaga, teraz będą werble, zrzekł się wynagrodzenia. W telewizji Trwam to ogłosił, że nie będzie bohatersko pobierał pieniędzy z Sejmu.
Muszę tutaj zawieść to całe beznadziejne towarzystwo z prezydium Sejmu pod wodzą naszego miłościwie nam panującego klauna z T V N-owskich produkcji, ponieważ właśnie zrzekłem się statusu posła zawodowego. Nie będę w związku z tym, niezależnie od tego typu pomysłów, pobierał wynagrodzenia jako poseł. Natomiast można by rzec, że, że z tą decyzją pan marszałek Hołownia został jak Himilsbach z angielskim.
Mocne słowa jak na tchórza, który zwiał za granicę, nie?
Nie, ale to jest zuchon, zuchon, zaraz przyjedzie, tutaj się zrzeknie wszystkiego.
No bo się z, test- z testosteronu składa, dlatego jest teraz prawdziwym mężczyzną, tak?
Mm, tak, to wszystko, wszystko się zgadza. To co, że brał pieniądze, nie, <laughs> nie pełniąc swojej funkcji, nie wypełniając roli posła, ale co tam, no teraz bohatersko nie, tych pieniędzy nie bierze.
Nie.
Super, super. A propos posła Romanowskiego, wczoraj Jarosław Kaczyński też został o niego zapytany, o kontakty z nim. To jest pewien schemat, który się powtarza. Nie wiem, czy panowie pamiętają, był Piotr Wawrzyk, który z prezesem nagrywał tam chyba TikToki, czy inne tam były nagrania. O, zobaczcie, to mam dla was niespodziankę i tak dalej.
Tak.
Piotr Wawrzyk miał być nawet rzecznikiem praw obywatelskich, a potem Jarosław Kaczyński pytany o niego, jak wybuchła afera wizowa, mówił Piotr W, jaki Piotr W? No więc tu historia w sumie jest podobna, bo Jarosław Kaczyński został zapytany o e, pana w Budapeszcie. Brzmi to tak.
Czy po tym, jak poseł Romanowski wyjechał z kraju, w jakikolwiek sposób kontaktował się z panem i czy panowie rozmawiali nad, o, o tym, co się wydarzyło? Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, ja w tej chwili wysilam, wysilam pamięć, ale nie tylko w tym ostatnim czasie, kiedy pan Romanowski jest na Węgrzech, ale ja w ogóle chyba nigdy w życiu ani jednego zdania z nim nie zamieniłem.
I nie znał człowieka, w ogóle o kim my mówimy? Jaki Romanowski?
Dzisiaj się odcinamy.
Ale super, to jest super, naprawdę. Takie kino robią.
Ale to, wiecie, no, kino robią, ale ktoś w to kino wierzy.
Ci, którzy tę lodówkę oglądali, to oni tak, oni wszystko łykną.
No niestety, no niestety.
To a, a propos tych, z którymi się nie rozmawiało, pewną nowość zastosował redaktor Lis w świecie <laughs> dziennikarskim. No bo zdarza się, panowie, no pewnie też mieliście do czynienia z taką sytuacją, kiedy no jest czasem trudno się z kimś umówić. Czasem gość nie chce, czasem nie przyjedzie, czasem jest chory, spóźni się albo coś. No jakoś sobie trzeba radzić. I redaktor Lis starał się podobno o wywiad z Karolem Nawrockim, czyli kandydatem na prezydenta, tylko nie dostał odpowiedzi i nie umówił się na ten wywiad, więc postanowił zadać pytania i sam na nie odpowiedzieć. Jest to pewne novum w dziennikarstwie, <laughs> ale odbiło się to szerokim echem, bo wielu twierdzi, że właściwie bardzo dobrze napisał odpowiedzi, bo pewnie tak by ten <laughs> kandydat odpowiedział. Brzmi to tak.
Seria pierwsza pytanie. Panie doktorze, przyczyną kpin, a nawet szyderstw była pana odpowiedź na pytanie, co pan sądzi o ucieczce pana Marcina Romanowskiego. Odpowiedział pan, nie uważa pan nic, ale dwa tygodnie minęły, to zgaduję, że pan już coś uważa, więc chciałem się dowiedzieć, co pan uważa na, na ten temat. Tak, rzeczywiście były złośliwości, były i szyderstwa, ale ja jestem silnym człowiekiem, wszystkim kandy- silnym kandydatem. Na klatę biorę nie tylko sztangę, ale i te złośliwości, kpiny, nie ma problemu, nie mam cienkiej skórki, więc odpowiadam. Ja nie mam poczucia, że pan Marcin Romanowski, rozmawiałem na jego temat, to podobno nie jest człowiek tchórzliwy, uciekł przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Mam wrażenie, że Romanowski uciekł, minister Romanowski uciekł przed prześladowaniami i represjami.
No i właściwie wszystko się zgadza.
Wszystko się, tak, tak.
Mhm. I pewne novum, <laughs> ale <laughs> można i tak.
Można i tak, no.
tak. Profesor Dudek, którego pewnie panowie ko- kojarzą, bardzo krytyczny wobec Platformy Obywatelskiej. Zresztą w tym samym wywiadzie mówi także dla kultury liberalnej o Platformie, że jest to partia skompromitowana. Chyba tego słowa użył. W każdym razie krytycznie bardzo Koalicji Obywatelskiej. Ale został, został zapytany także o Karola Nawrockiego i o jego kandydaturę. Ma doświadczenie nie tylko obserwując politykę, ale także jako były pracownik Instytutu Pamięci Narodowej. No i określa kandydaturę kandydata obywatelskiego w ten sposób.
Nawrocki jest, powiedziałbym, zupełnie innym typem polityka niż Duda, zdecydowanie groźniejszym. Znaczy z punktu widzenia wszystkich ludzi o poglądach lewicowych i liberalnych to jest śmiertelne zagrożenie. Ja powtarzam raz jeszcze, lekceważenie Karola Nawrockiego, ja mam, że tak powiem, większą wiedzę o tym człowieku z racji tego, że miałem związek z Instytutem Pamięci Narodowej, gdzie on swoją karierę zaczynał i chcę powiedzieć jasno, to jest człowiek, którego kariera jest, powiedziałbym, Znaczy tematem numer jeden.
Ale co może zrobić dokładnie?
On idzie w górę dzięki, powiedziałbym, pewnych, pewnym, nie, nie chcę się procesować z kandydatem, więc nie będę tu mówił o konkretnych wydarzeniach, ale to jest człowiek niezwykle niebezpieczny. Co mówię jako człowiek obserwujący polską politykę od trzydziestu ponad lat, jest to jeden z bardziej niebezpiecznych ludzi, jak się pojawili w polskiej przestrzeni publicznej. Mówię to z pełnym przekonaniem i odpowiedzialnością.
Ale jak oceniać to niebezpieczeństwo? Nawet pomijając wobec tego, jeżeli nie chcemy mieć tutaj postępowań. E...
W takim zakresie, że będzie zdolny do działań w roli prezydenta, do których żaden z jego poprzedników, podkreślam, żaden, łącznie z Andrzejem Dudą, nie był zdolny. A Karol Nawrocki zrobi pewne rzeczy jako prezydent, które jego poprzednicy by nie zrobili.
Sugerował profesor Dudek rządy autorytarne i te ciągoty autorytarne, które może mieć Karol Nawrocki. No więc został o to wczoraj zapytany także Jarosław Kaczyński. I już w swoim stylu, bo kiedyś panom opowiadałem o tym, że nie ma odpowiedzi merytorycznej na pytania, jest raczej atak personalny. No więc tym razem nic dziwnego, że zamiast odpowiedzieć o te konkretnie o te argumenty, które przedstawia profesor Dudek na temat Karola Nawrockiego, jest atak na profesora Dudka.
Nie mam powodu, żeby akurat odpowiadać na to, co sądzi pan profesor Dudek. Ja wiem tylko, że to jest człowiek, który w życiu, no co prawda był wtedy młody, wtedy łatwiej się mylić, bo się nie ma doświadczenia, ale mylił się bardzo. No, czytałem o jego wystąpieniach na jakichś konferencjach młodzieżówki komunistycznej z osiemdziesiątego siódmego czy ósmego roku, to znaczy no, z czasów, kiedy każdy no, rozgarnięty człowiek widział, że po prostu się komunizm wali. No, wali się nie tylko w Polsce, ale co wtedy było jednak bardzo istotne, bardzo ważne, wali się też w Związku Sowieckim, więc no, trzeba by było być po prostu nie tylko, że powiedzmy sobie niezbyt moralny w tym wymiarze politycznym, ale także i bardzo słabo rozgarnięty, żeby coś takiego robić.
No i tak to właśnie wygląda.
A to jest norma.
Norma, tak. E, a propos tych różnych oskarżeń, poprzednio z Jarosław Kaczyński został zapytany o słowa z kolei Jacka Siewiery, czyli szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, podkreślmy prezydenckiego Biura Bezpieczeństwa Narodowego, dotyczące tego, że nie było zamachów w Smoleńsku, tak twierdzi Jacek Siewiera. Tutaj przypominałem panom wtedy słowa, że Jarosław Kaczyński coś wie o Jacku Siewierze, ale nie powie, coś z jego przeszłości. Temat w sumie wrócił za sprawą Antoniego Macierewicza. Antoni Macierewicz miał taki wywiad w telewizji Republika, bardzo zresztą ciekawy, jadą starym autem z Miłoszem Kłeczkiem. Miłosz Kłeczek w takim kapeluszu zadziwiającym. Całkiem, całkiem ciekawy ten, ten, ten wywiad. No i właśnie został zapytany także Antoni Macierewicz o to, co mówi szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, podkreślam, prezydenckiego Biura Bezpieczeństwa Narodowego, i odpowiada tak.
Chciałbym nawiązać do tego, co o dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w ostatnich dniach powiedział szef B B N u, major Siewiera. Pytany o zamach, mówi, że to nie był zamach, że to była katastrofa lotnicza.
Nie mogę tego...
Mówił także o no, tych złych relacjach pana ministra z prezydentem Andrzejem Dudą, kiedy kierował pan MON-em. Z czego one się brały?
Ja słyszałem jego wypowiedzi dotyczące Smoleńska. Nie mogę w związku z tym nazywać go już szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego Prezydenta Rzeczpospolitej, ponieważ to jest nie tylko kłamstwo, ale to jest atak na prezydenta Kaczyńskiego, to jest atak na polską formację niepodległościową, to jest zdrada narodu. Ten człowiek po prostu przechodzi, przeszedł na drugą stronę, zdradza prezydenta i zdradza Polskę.
Ale czy mówi dzisiaj w imieniu prezydenta Dudy?
Jestem głęboko przekonany, że nie. Nie mam co do tego wątpliwości.
A gdyby nie mówił, to nie uważa pan, że straciłby stanowisko?
No, może to się właśnie zdarza.
Pan Macierewicz właściwie mówi prawdę, tylko mu się podmioty pomyliły.
Nie, ale to jest właściwie nic nowego.
Tak. Każdy, kto ma inne zdanie, jest zdrajcą, działa na rzecz Rosji.
Maj, mają to wklejone i inaczej nie będzie. Nie będzie w żadnej sytuacji inaczej nie będzie. To się popularnie nazywa iść w zaparte.
Ale to robią tak na każdym polu.
Hmm. To tylko przedstawię jeden fragment z tego wywiadu. <laughs> Polecam wszystkim go obejrzeć. Takim leitmotivem tego wywiadu jest to, już od momentu, kiedy Antoni Macierewicz wsiada do tego samochodu, że ktoś ich będzie śledził. I ktoś ich śledzi tam. I oni to zupełnie <laughs> tak na poważnie opowiadają o tym, że są cały czas śledzeni, są krótkofalówki, yy, dajcie znać, kto nas śledzi i tak dalej. Że, żeby nie było, że jestem gołosłowny, bardzo proszę.
To jest czerwony Pontiac. Postaramy się go zgubić.
On de- demonstruje kontrolę, więc nie ma fundamentalnego znaczenia. Zapewne z przodu i z boku są też samochody, które nas kontrolują, ale, ale ich nie widać.
Czy oni chcą, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy obserwowani?
Tak. To, to jest, to jest demonstracja, żebyśmy wiedzieli i żebyśmy się bali.
Czuli presję, ale my się nie boimy.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
A to są mocne...
No wie pan, wie pan, ja tak długo kierowałem służbami specjalnymi i wielokrotnie, że mam naprawdę dokładną wiedzę, jak funkcjonują służby specjalne, kontrolując i działając przeciwko tym, którym zostali poleceni, żeby to realizowali już. Nie należy mieć pretensji do tych, którzy to realizują, bo to są zawod- ludzie zawodowi. Należy mieć pretensje do tych, którzy wydają polecenia niezgodne z dążeniem do niepodległości.
I Antoni Macierewicz mówił to wszystko na zupełnie serio. Widziałem lekki uśmiech u prowadzącego Miłosza Kłeczka. Wiecie, na czym polega figiel tej całej sytuacji? Że ten czerwony Pontiac, który ich rzekomo śledził, To co chwilę były przebitki z tego czerwonego Pontiaca właśnie, bo tam siedział ich drugi operator, który ich filmował z zewnątrz po prostu i jechał koło nich, żeby zrobić dodatkowe ujęcia. I to był ten śledzący ich czerwony Pontiac, bo to wszystko było też widać z drona, który na chwili <laughs> leciał, jak się operator wychyla.
Ale wiecie, co jest najgorsze?
To nieprawdopodobne.
Czy wiecie, co jest najgorsze?
I niektórzy w to uwierzą, słuchajcie, że ktoś ich naprawdę śledził.
No właśnie, to jest najgorsze. Obrażamy w ten sposób niestety część elektoratu, ale...
No ale pan Macierewicz jeszcze powinien sprawdzić, czy nie ma w garniturze śladów trotylu.
Ale wiecie, też rozrywka najwyższej próby tak naprawdę.
I, i on...
Robią to zawodowo.
No
Tak, i on
Naprawdę.
nie, ale, ale,
naprawdę opowiada o tym, że był szefem służb, więc się zda na tym, że ich śledzą i oni to robią specjalnie, <laughs> że to jest ich operator i to jest, słuchajcie.
ale przerażające jest to, że ci ludzie byli na stanowiskach. Na stanowiskach, na których odpowiadali za bezpieczeństwo kraju.
Za nic nie odpowiada. Dobra, tam.
<laughs> Dobra. Już na sam koniec, bo <laughs> widzę tutaj, widzę wzrok, widzę jej wzrok. Dobrze, to już uciekam drugim wyjściem w takim razie przez balkon. Na sam koniec mamy nowego kolegę po fachu, panowie. Wiecie? Nie wiecie.
Nie wiemy.
On, <laughs> to jest bardzo ciekawe, bo on tak sobie łatwo przechodzi między, wychodzi jednym właśnie balkonem, wchodzi innym wyjściem pomiędzy...
Wiem chyba, o kim mówisz, ale nie powiem.
Mhm. Bo on czasem bywa politykiem, czasem spin doktorem, to tak różnie. Czasem bywa bankowcem.
Czy to są inicjały J K przypadkiem?
O, bardzo dobrze, oczywiście.
<laughs> Mam kolegę, mamy, tak, super.
Wielkie powitanie. <laughs> Tak jest. Bardzo proszę, powitanie brzmiało tak.
Proszę Państwa, długo negocjowaliśmy, bo prezes Jacek Kurski ma różne inne zobowiązania, różne role pełni, ale zależało nam na tym, żeby był na pokładzie telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Szukaliśmy formuły, szukaliśmy modelu i mogę dzisiaj z dumą ogłosić, możemy jako e, cała stacja, że od nowego roku, tuż po nowym roku prezes Jacek Kurski będzie współpracował z telewizją w Polsce dwadzieścia cztery, będzie na pokładzie. Precyzyjnie formuła, niech to jeszcze proponuję, pozostaje taje, pozostanie tajemnicą, ale może panie prezesie chociaż o czym pan będzie mówił, o czym pan będzie opowiadał Polakom na antenie telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, czego będzie dotyczyła ta pana obecność.
Dziennikarstwo to mój pierwszy zawód. Uprawiam go od szesnastego roku życia, od stanu wojennego, od prasy podziemnej, więc jestem z ducha i z natury dziennikarzem. W związku z czym to będą analizy, myślę, bardzo interesujące, kampanijne, polityka w takim wydaniu insiderskim, ale też i chłodnym, analitycznym. Myślę, że taki crossover spojrzenia na politykę dziennikarsko-polityczną, myślę, że bardzo interesujący. Zapraszam Państwa od początku roku.
No to co, słuchajcie, wielki powrót. Witamy! Witamy!
Dziękuję bardzo.
Brawo, brawo.
Może Sylwestra też zorganizują.
Ale wiecie, co mnie cieszy? Bo jednocześnie zauważyłem takie sygnały, że ta telewizja w Polsce i telewizja Republika, to one się przycinają sobie.
Oni się nie lubią bardzo. Bardzo. Bo sobie przycięli, bo Republika nie dała orędzia prezydenta na przykład.
Mimo że przecież na przykład, tak.
<laughs> I tam im. A, a oni odpowiadają, ale przynajmniej nas ktoś ogląda. No i tak tam.
No ale oni powinni wszyscy do tej przeciętnej lodówki wejść.
Panie Jacku, trzymamy kciuki. Super, super, że pan wrócił.
To trzyma, ten trzyma, ale właściwie trochę trzymam.
Dla mnie to mnóstwo kontentu, więc panie Jacku, tak jest.
Ale jeszcze raz, jak głupi, uparty chłop powiem, straszna jest myśl, że on znowu będzie mówił do tych, którzy mu uwierzą.
Bardzo dziękuję. <laughs>
To jest straszne.
Ale tak będzie, dopóki... No, chyba zawsze tak będzie.
Ja powiem, że tam przy jednym stole teraz siedzą yy, i po tej samej stronie są Aleksandra Jakubowska, była Lewica Lewicy i właśnie Jacek Kurski. Czy może być piękniejsze połączenie tego wszystkiego? Chyba nie.